Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcineczku z Brotato. Ja jestem Zack. A dziś sobie zagramy... To ten wielozadaniowy, ja go nie odpuszczę. No, jedziemy na te kijki. Yy, ma plus dwadzieścia obrażeń, dobra. No ja nie odpuszczę tej postaci, ona jest zbyt dobra, mi zbyt słabo nią idzie. Ja też chcę coś wygrać w końcu, więc... Dawaj! Trzeba zbierać materiały. Drzewo! No nie zdążę raczej, ale... Dawaj! O, jest, ale nie ma przedmiotu. Szkoda, szkoda. Ja bym wymieniłem szczęście chciał. Właśnie, pierwsze pięć szczęścia. Brzydki ząb jest super, ale może nie na pierwszy item. Kijek jakie ma? Dwa razy więcej bije. Szaleństwo ogólnie jest dobre. Bym zablokował. Kolejny kijek. Kolejny kijek. No jeszcze tak dobrze nie poszło. Ale jest dobrze, mamy dużo broni. Kijki biją dwadzieścia, więc yy, jest stabilnie, jest bardzo stabilnie. No i co? Tak jeszcze na sam początek bym chciał wam widzowie przypomnieć, że założyłem Discorda i byłoby bardzo miło, gdybyście na niego wbili. I co? No i chyba tyle. Przechodzimy już dalej do odcinka. Też możecie napisać, co tam u was na przykład. Dawaj, dawaj. Aj. Eee, ja wam powiem, że... Co wam powiem? Zaraz wam powiem, tylko... Dobra, ee, że no, ostatnio były te promocje na Steamie i kupiłem sobie Contraband Police. To jest gierka, w którą e, chciałem zagrać już jakiś czas. Jest na kanale, możecie sobie zobaczyć. Jest bardzo fajna, to jest takie lepsze Papers, Please. E, no i co? Fajnie mi się w to gra. Mam nadzieję, że... No jestem zaraz po nagraniu tych poprzednich dwóch odcinków, więc no nie wiem jeszcze, jak ta seria się przyjęła. Mam nadzieję, że dobrze, bo super mi się gra w tą grę i chciałbym dużo je nagrywać. Sześć do szybkości jest zbyt dobre, żeby go nie wziąć. Nawóz też jest dobry. Szaleństwo. Kijek, odrzut, łagodny obcy. Tak wcześnie. Czy ja chcę łagodnego obcego?
Dobra, nigdy go nie biorę, teraz go wezmę. Sobie trochę utrudnimy. Jakbym wystarczająco nie lamił tą postacią, nie? Jakiś regen H P by należał też polecieć. Byłoby bardzo dobrze. Ale nie wiem, czy to będzie mi dane. Mogą być inne plany gierki na mnie. O, gościu z itemem, dawaj go! Ciśnij! Dobrze! Tutaj jest was dużo. Dużo, dużo. Czego pyrgnął tam widziałem. To jest super. osiem do zbierania. pięć do szczęścia. osiem do obrażeń. Łagodny kijek. Wymieniamy. Kolejny kijek. Super. Dobra, mamy więcej e, przeciwników. To oznacza trochę więcej pieniędzy. Ale to znaczy, że jest trudniej. Chociaż aktualnie bijemy tak obrażenia tymi kijkami, że jest naprawdę bardzo dobrze. I tak, wydaje mi się, że jednym z moich błędów na broniach w walce wręcz jest to, że ja nie idę w ogóle w zasięg. To jest ten problem, że robi się za dużo przeciwników i no, tak to się robi. Kurde, chociaż teraz sobie zdałem sprawę, że ten procent do obrażeń, no jest może fajny, ale jak będzie dużo tych strzelających, to będą do mnie strzelać. No shit, Sherlock. No wiecie, o co chodzi. Tu bym wolał coś innego. Co robię w walce wręcz? A może byłem nos w sumie. No nic. Teraz to już lipa. Zasięg chcę zmniejszyć. Ale pięć na unik też jest spoko i szansa na kryta. Zwiększę ten zasięg, mam nadzieję taką. Obrażenia wręcz mamy raczej spore. Czy ja chcę rakietę? No nie no. Wziąłbym. Lepiej jest one-shotować niż dwa razy zadać obrażenia, bo możesz one-shotować, a dobra. Co ja gadam w ogóle? Ja już nie wiem. Nadal nie mamy regena. Mamy zero do pancerza. Kurde, lipa, lipa. Przeżywalność jest słaba, ale obrażenia są spoko. Więc to się liczy, tak? Mamy spoko obrażenia. Szybkość też jest spoko, więc yy, na uniki powinno być git. Yy, teraz też z jednej strony dobrze, że nie mam hord, bo wziąłem bonus do przeciwników. A z drugiej strony wiecie jak jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest drzewko. Tu jeszcze zbiorę te materiały.
Czy Max P Z? No nie, bo ja nie mam jak się leczyć. Roślina? No roślina jest spoko. Ale to jest fala siódma, to są jajcarze. Szarpie niż bym chciał, więc to kupię. Jeszcze raz wymienię. Świeczka. Mógłbym wziąć to. Ale co mi to da? A to bym mógł kiszkę wziąć i jeden do regena. Jest pięć do obrażeń. Tak naprawdę mamy minus pięć tylko, a mamy dwa więcej H P. I cztery... Ej, jest git chyba. Te kijki biją naprawdę sporo. Więc teraz wystarczy tylko... O, jajko. No tak, zapomniałem. No, widać ten zmniejszony attack speed. Trzeba go zwiększyć ewidentnie. Na tą wartość najlepiej, jaka była wcześniej. Bo jak bijemy takie obrażenia, to lepiej jest bić częściej niż więcej. Dawaj to drzewo. Dobrze, ładnie, ładnie. Oj, tu się jajcarz pojawi. Więc szybko bym go tutaj chciał się pozbyć. Tu jest jajko. Ej, jakoś teraz dobrze idzie. Chociaż wtedy też szło tak dobrze. Chyba, na tych poprzednich ranach. Dobra. Jajko te już w sumie mi nic nie zmieni, ale jakieś materiały tam, wiecie, zawsze dodatkowe. I tam jest. Czapka jest super. Więcej szczęścia. To bym kupił. Oj, poczekajcie chwileczkę. Proszę telefon. Dobra, yy, wróciłem widzowie po krótkim cięciu. Dobra. Kto nie ryzykuje, to nie pije szampana. Początki fali są... Oj, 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 dobra. Tu widzę, że no nie są ci strzelający. Ale to było głupie z mojej strony. Małpka ma nas szansę uleczyć. Z tego co pamiętam. Dobra. Tam jest drzewko, trzeba iść do drzewa. Drzewo, dobra. Przedmiot nas leczy. Bardzo ładnie. No, słabo jest z tym regenem, ale liczę na przedmioty jednorazowe. Kurde, muszę zapamiętać, że fala ósma to dużo strzelających i szarżujących. Ej, ale... O, piesek się odzywa. Był na dworzu, więc widocznie ktoś idzie. Zresztą ona nie szczeka, jak chce iść na dwór, po prostu przychodzi i skomli. Daje tak o sobie znać.
Więc... Oj, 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 dobra, dobra. Trochę się zapędziłem. Tu drzewko. Dobrze, ładnie, ładnie. Unikamy tutaj. Pięknie, pięknie. Dobrze poszło. Bierzemy tą wieżyczkę. To też, we... to też weźmy. Tu biorę zasięg. Króliczek. Krzywe usta. Metalowa płytka. Mamy minus do obrażeń. Czy mi to bardzo przeszkadza? Troszkę tak. Generator jest super. Żeton z kasyna też jest super. Ale trochę drogi. Ale lecimy dalej. Fala dziewiąta. Fala bardzo fajna. Prędkość ataku mam nadal zmniejszoną. Cholipka. A tu akurat prędkość ataku się bardziej przydaje. O, item dropnął z jakiegoś przeciwnika, bardzo ładnie. Podoba mi się to. Tutaj nas leczy bardzo fajna wieżyczka, tak. To jest bardzo fajne. O, dużo materiału będzie z tej fali. Ta, to jest to, co ziemniaczki lubią najbardziej. Czy to się nagrywa? Tak, to nagrywa się. Wznowiłem nagrywanie. Bardzo ładnie. Podoba mi się. Nie no, takie fale to ja bym mógł mieć cały czas. Fala dziewiąta to jest top jeden fala. Mamy też elitki, to mi się nie podoba, ale... Yy... Z jednej strony elitki są dobre, bo dają czerwone itemy, a z drugiej strony mamy więcej przeciwników na hordach, możemy sobie kupić takie itemy, jakie chcemy. Bardzo ładnie ta fala idzie, tak większość zabijam. To może być ten run. Obrażenia od żywiołu zamiast Z P Z. Kiszka jakby się trafiła. Ale nie, to jest za dużo materiałów. Dzień do szybkości. Tak, bo to jest dla nas damage. Więcej, większy zasięg. Szklane działo. Kurde. Biorę generator na pewno. Żeton z kasyna. Rakietę bym zablokował. Kurde, no medal też jest zbyt dobry, żeby go nie kupić. Bo to jest tak naprawdę dla nas sześć do obrażeń. Jeszcze szybkość, pancerz. No dobra. Żeton z kasyna. Czy nie za bardzo sobie zmniejszę wtedy ten pancerz? Mm. Kijek, super. Jeszcze raz, jeszcze raz. Zastrzyk. Jeszcze raz wymienię. Zwolniątko jest mega dobre. Ogród jest spoko. No wezmę ten ogród. Mamy trzy do regena, to jest bardzo mało. Lifesteala też nie mamy. No należałoby sobie zwiększyć jakiś ten regen, bo tak na razie to tylko wieżyczka nam zostaje.
No i atak speeda bym chciał sobie zwiększyć. Bo z obrażeniami jest dobrze, no zabijam, no dobra, może nie, nie większość, ale dużo przeciwników na strzała. Ej, ładnie krytują te yy, kiki. Oj, oj, oj. Dobra, dobra. Tu jest szybko, pięknie, pięknie, elegancko, bardzo ładnie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Oj, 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 dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Tu się przechodzimy. Tu se przechodzimy, a nie się przechodzimy. No, zaczyna mi brakować atak speeda i regena jakiegokolwiek. trzy, dwa, jeden. O. Gdzie do szybkości? No głupio tego nie wziąć. A czy potrzebuję więcej szybkości? Nie. Więcej to szczęście. Nie. Dobra, że nie. Prędkość ataku czy regen? Prędkość ataku. Niech Sharpie się trafi, błagam. Nie chcę tego ogrodu. Żaba. Lemoniada. Bobas nie. Kolejny kijek. Sharpie niszcz, błagam. Mamy już dziesięć tych. U, tu jest elitka. Ojej, jej, jej. Dobra, dobra. Mhm. To było niemądre. To co zrobiłem. Dobra, tutaj bijemy ją elegancko. Już zmutowała. Więc będzie daszować na krótsze dystanse. Tu niej zrobiliśmy. Znaczy, nie my, tylko nasza postać. Za co jej dziękuję. Mhm. Dawaj tą elitkę. Zabijesz ją. Dawaj, dawaj! Ojej, ojej, nie, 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 nie. Uciekam, uciekam. Trzeba się trochę zregenerować. Trochę bardzo, bardzo, bardzo. Dobra, mamy małpkę, więc trochę jest ten. Dobra. Dawaj ją. Jest! Czerwony przedmiot, super, elegancko, bardzo ładnie, fajnie. Sharp finish, proszę. A nie, to nie jest czerwony. Yy, nie wiem. Mamy trzy przedmioty z tej fali, bardzo ładnie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Yy, ogólnie to jest super, ale no nie. Metalowa płytka, tak? No wezmę to. Prędkość ataku. Czy sześć do obrony w walce wręcz. Ja dał prędkość ataku. Teraz procent obrażeń sobie zwiększamy. Weźmy tą wielkość wybuchu. Zdrowia za dużo nie mam, więc nie wiem, czy te, te są takie dobre. trzy sekundy chociaż. A weźmy. Wąż. No wąż jest super, jakby mi się trafiła kiszka. A ja mam zwiększone obrażenia od tych. Liczę jeszcze na kiszkę.
Ugh. I na pewno też jeszcze zasięg bym chciał sobie odrobinę zwiększyć. Tak do stówy. To byłoby cudownie. I większy regen. Nadal sobie nie zwiększyłem tego regena. Przy wieżyczce jest spoko lód, ale... No... Tylko przy wieżyczce. Dobra. Nie no, no nie tylko przy wieżyczce, ale wiecie no. Jakoś tam się też trochę regeneruje, ale to tam za dużo to nie jest. Zasięg podnoszenia by się przydał też większy na pewno. I też by się przydał, jakbym nie wlatywał w tych przeciwników jak jakiś głupek. Dobra, bijemy was. Elegancko, wieżyczkę mnie tu proszę podlecz. Proszę, proszę. Elegancko mnie podlecz, tak. No i może więcej pancerza. Ej, już fala dwunasta, a idzie dobrze. Nie wiem, na której jest znowu elitka. Prędkość ataku i zasięg. A to jest jeden do pancerza mniej. Nie. Cztery do regena. Kurde, kolejny wąż. Liczę na kiszkę, no. Dajcie mi tą kiszkę, błagam. To się już nie zwróci. Nie ma bata. Trofeum. No coś tam zabijamy z tego kryta, nie? Ale to tak mało jest. Liczę, że się zwróci. Fala trzynasta, następna jest elitka. Bije fioletowy. sto jeden. Nie no, to jest ładnie. Jest ładnie z obrażeniami. No ten zasięg bym jeszcze zwiększył. Procent obrażeń znowu mamy na minusie. A no tak, bo ja podniosłem itemki, no tak. Yy. Trzeba go dać na plus i będziemy bić dużo, dużo. Dobra, bo ja zaraz też będę musiał jechać, więc bym chciał, żeby ten odcinek nie trwał jakoś mega długo, ale no też nie będę się podkładał. To ze mnie za youtuber by był. A wam widzowie, w dziewiętnastej minucie odcinka, ojej, dobra, zagapiłem się na O B S a i wyszło jak wyszło. Przypominam, że możecie yy, zostawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, jeśli wam się spodobało. Mhm. Tak, tak. Ojej, jej. Dobra, dobra. Mm, ja nie wiem, czy ja dam sobie radę z tą elitką. Mam nadzieję, że tak. Więcej pancerza i więcej regena.
Uff. Obrażenia od wybuchów. Szarpij niż, błagam. sześć na unik. Dwa do pancerza. To spoko. Szarpij niż, proszę! Nie biorę już kolejnego węża. Szarpij niż. Albo kiszka. No skórzana kamizelka też jest spoko. Węgiel też jest git. Jaka elitka. Yy. Okej, jest to spoko. A przynajmniej spoko na początku. Dobra. Tu ją bijemy. Elegancko, ona już zmutowała. Tu trzeba tak teraz chodzić koło niej. Dobra. Tutaj elegancko trzeba tu sklepać, bo będzie mi trochę przeszkadzać, a dobrze by było, jakby padła, bo jest to czerwony item. Dobra, dawaj ją, dawaj, dawaj. No, to jest, dobra. Teraz zajmujemy się tutaj elegancko przeciwnikami, którzy sobie tu biegają bez yy, pozwolenia. Ja nie wiem, kto im na to pozwolił. Kto im dał na to. Dobra, nie wiem. Jestem dwustrzałowy. Dobra, jestem trzystrzałowy. Aj! Dlaczego? Co tu się dzieje? Mm, mm, mm. Nie, nie. Super, tak. To mi było potrzebne. Zasięg. Mm. To też jest spoko, ale... Fala piętnasta. No, może przeżyję. Fala piętnasta. Nie wiem, czy była git. A na pewno nie są git ci panowie. Was trzeba się pozbywać. Gdy tylko was widzę. Ojeju, jajka się tu trafiają. A te jajka nie są fajne. Dawaj ich. Dobrze, dobrze. Ładnie, ładnie. I macki, macki. No, te macki też nie za fajne. Jajko! Dobra. Trzeba łazić po tej mapie. Przedmioty jednorazowe, tak. Zbieramy, zbieramy. Zdrowie, zdrowie, życie, życie. Dobrze, że wziąłem to drzewo, to więcej przedmiotów do leczenia się. O nie, jest pan niedobry. Jajcarz. Dobra, drzewko. Ile was tu jest?
Unik, ładnie, ładnie. Tu uciekam, uciekam. Ja się poddaję waszej woli. Zostawcie mnie. Ile materiałów nie zebrałem, to jest hit. Biorę to oczywiście. Nie ma bata. Nie ma bata. Nie chcę broda tego, ja chcę szarp niszcz. Kijek. No kijka bym kupił. Kolejny liść. Pijawka. Trzy do regena. Potem do pancerza. Mamy trzynaście do regena, jest dobrze. I mamy już lifesteal na plusie, więc też jest git. O nie, to jest fala z klitką, czy następna? Następna chyba, dobra. To nie ma strzelających chyba, to są tylko ci ulepszający. Więc to powinno być git. Procent obrażeń znowu musimy też sobie zwiększyć. To mam dużo materiałów, których nie podniosłem w poprzedniej fali, więc e, powinno być raczej git, jeśli chodzi o materiały. Prędkość ataku też by należało odrobinę jeszcze zwiększyć. Tak do czterdziestu albo pięćdziesięciu byłoby fajnie. Ale czy się uda, to nie wiem. Mam nadzieję, że tak. No ten zasięg jest już przyjemny, tak jak mówiłem. sto zasięgu tak mniej więcej. O dobra, mamy nawet więcej, a to fajnie. sto zasięgu jest git. Jeszcze jest tak przyjemnie na takie bronie w walce wręcz. Mamy dwieście trzydzieści, no to to mogę powiedzieć, jest elegancko. Tu się w was wbijamy elegancko. Na eleganckości. Dobra, tutaj tak, tak. Tu nic mi nie zrobicie. Więcej materiału, super. Srebrna kula. No wezmę. Do wyssania życia. Nie. Liczę nadal na kiszkę. To bym chciał pancerz. Albo dziewięć na unik. Grinda. Wysysanie. Pancerz i odrzut. Artefakt Steve'a jest spoko. Tylko czy jest taki opłacalny? No nie wiem. Czy jest taki opłacalny? Czekajcie, coś muszę pomyśleć, bo tu będą... Eee... Nie wiem.
No czy materiał Sifta jest taki dobry? Nie, za drogi jest. O nie, tylko nie ty. No nie, panowie, proszę. Nie to, nie ten boss. No nie to, nie ten. Dobra, to trzeba... No ja nic nie widzę, bo mi przecież te dziady tutaj. Aj, idźcie, panowie. Bambuko z wami. Dobra, jeszcze tutaj. O, no tamto niech se strzela, niech se strzela. No to gdzieś. Niech mnie leczy wieżyczka moja. Tu was. Ojej, oj, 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 nie, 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 nie. Trzeba się uleczyć. Oj, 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 oj. Czy to jest koniec? Czy to jest mój koniec? Oby nie, oby nie, oby nie, oby nie. A! Dlaczego ta postać jest taka trudna? Czy te kijki po prostu są beznadziejne na nią? No ten kijek ma plus osiemdziesiąt osiem obrażeń. To nie może tak być. Ja jestem jakiś inny. No dobra, chciałbym wam podziękować za oglądanie. Do usłyszenia wkrótce, widzowie, tak?